Uważam, że ja. Niektórzy mówią, był już przecież miał swój czas. Ja już mówiłem i wielokrotnie powtarzam. Nie czas na naukę. Sytuacja jest poważna. O wielu sprawach nie mamy pojęcia, nie zdajemy sobie sprawy z tego, że sprawy mają się nie najlepiej. Lukruje się rzeczywistość, 82 200, coś tam jeszcze pisze się, jak nie buje się w obłokach, nie ma na to czasu. Ekipa, która wejdzie do urzędu po wyborach, ma wiedzieć, w tamtej szufladce szukam tego, tu sięgam do tego, tam rozmawiam z tym, do współpracy zapraszam tego, temu niestety muszę dziękować, bo się nie sprawdził albo się wdał w politykę, jak to się mówi. I to jest wszystko. Więcej nie mam nic do powiedzenia. Jeżeli ufacie, że jestem w stanie podołać, chociaż ja podkreślam, ja nie jestem mądry swoją mądrością, czy ja jestem mądrością, mam nadzieję, będę mądrością mądry waszą, was wszystkich. To wszyscy mają mi powiedzieć, tego nie rób, tego zostaw. To załatw, to w pierwszej kolejności. Wiem, że trzeba tak, iść po środki unijne, bo czas mija, przeprosić się z biznesem, który tutaj witał, jak z gąską się, ale się nie wywitał z różnych powodów, ja wiem dlaczego. Oprzeć na tych ludziach, którzy mogą coś dla Malborka zrobić, oprzeć się na tych inwestorach, którzy mogą Malborkowi drzwi otworzyć do Europy i wtedy dopiero można mówić za kolejne 4 lata, czyśmy je zmarnowali, czy nie. Ale czasu mamy naprawdę, naprawdę niewiele.